Te wszystkie kaski są takie same, prawda? Prawda? W sklepach ze sprzętem do sportów walki można znaleźć bardzo wiele kasków, które mocno się od siebie różnią. Niektóre z nich mają szynę, niektóre kratkę, niektóre są wiązane, a niektóre mają tylko rzep. W tym filmie omówimy konkretne rodzaje i elementy kasków oraz podpowiemy, jak wybrać idealny kask dla siebie. Pierwsza opcja to kask turniejowy, jak na przykład Stormcloud Cloudburst 2.0. Taki kask jest bardzo lekki i stosunkowo mało zakryty, przez co widoczność w nim jest bardzo dobra. Najczęściej te kaski są zapinane pod brodą, tak jak widać tutaj, a ich zadaniem jest głównie ochrona mózgoczaszki, brodę i policzki macie odkryte. Zanim przejdziemy do kolejnych kasków, warto w sumie tutaj zaznaczyć jedną bardzo ważną rzecz. Głównym zadaniem kasku jest ochrona Was przed złamaniami czaszki oraz powierzchownymi urazami takimi jak rozcięcia lub obtarcia, ale kask, tak jak powiedziałem wcześniej, nigdy nie ochroni Was przed obrażeniami mózgu. Kolejny rodzaj kasku to taki klasyczny kask treningowy. W porównaniu do kasku turniejowego jest on już zdecydowanie bardziej zabudowany. Jest też trochę cięższy, bo ma więcej tutaj wypełnienia chroniącego, a właśnie dodatkowo ma zabudowane policzki i bardzo często to też podbródek, ale to już nie jest reguła. Zdarzają się też kaski, które nie mają tego elementu chroniącego podbródek. Przez to, że te kaski, tak jak powiedziałem wcześniej, mają trochę więcej wypełnienia, chronią dużo lepiej niż taki kask turniejowy, ale niestety coś za coś. Przez to, że mamy tutaj więcej tych paneli chroniących, na ogół związane jest to z gorszą widocznością, jeśli mamy taki kask na swojej głowie. A teraz przejdziemy do trochę bardziej specyficznych kasków, jak na przykład taki kask z szyną. Ten konkretny kask to akurat kask HG17 od Fairtexa. Ta szyna, o której mówiłem, znajduje się tutaj, jak pewnie się domyślacie, służy do tego, żeby jeszcze bardziej chronić wasz nos. Takie kaski polecane są przede wszystkim osobom, które trenują rekreacyjnie, ale mają jakieś kontuzje nosa i nie mogą sobie pozwolić na to, żeby przyjąć na ten nos kolejny cios, ale także często są używane przez profesjonalnych bokserów, którzy przygotowują się do walki i na ostatnim etapie przygotowań nie mogą pozwolić sobie na kontuzję, ponieważ lada moment mają już walkę. Jeśli kask z szyną to taka bardzo dobra ochrona, no to może wydawać się, że trenowanie w nim będzie zawsze lepszą opcją. Nie jest tak, ponieważ ta szyna, tak samo jak inne panele chroniące twarz, ograniczają widoczność, a ograniczenie widoczności jest jednak dużym utrudnieniem w trakcie sparingu czy walki. A kolejny wariant kasku, który też zapewnia nam bardzo dużą ochronę twarzy i nosa, to kask z kratą, jak na przykład ten kask od Stormclouda HG1. Ten kask, tak samo jak ten poprzedni, który pokazywaliśmy, bardzo dobrze chroni nam nos, ponieważ żaden cios nie jest w stanie do niego dotrzeć. Dodatkowo jeszcze mocniej chroni nam twarz, ponieważ jak widzicie zasłania ją całą, ale tu także pojawia się problem tego, że jeżeli Mamy tą kratę na kasku, no to ogranicza nam ona widoczność, więc może być to czasami niekomfortowe w trakcie treningu czy sparingu. Akurat w przypadku tego kasku Stormcloud jest bardzo fajne to, że mamy możliwość odpięcia tej kraty i traktować ten kask jako zwykły, normalny kask treningowy, a tą kratę zakładać tylko w jakichś najbardziej ważnych momentach, jak jesteśmy w przygotowaniach do walki albo kiedy mamy jakąś świeżą kontuzję, której nie chcemy pogorszyć. Kolejny problem, który dotyczy tych dwóch kasków, takiego z szyną czy z kratką, polega na tym, że w momencie, kiedy mamy taki kask na sobie, możemy czuć się bezkarni, ponieważ żaden cios, który nas trafia, na przykład frontalnie w nos, nie zadaje nam jakichś poważnych obrażeń, co niestety powoduje problem związany z tym, że przyzwyczajamy się do tego i możemy mieć jakieś nieprawidłowe zachowania, odruchy, których później będzie bardzo ciężko wykorzenić. Na koniec warto jeszcze wspomnieć o tym, że różne kaski mają różne sposoby zapinania kasku i jego regulacji. Ten, który mam tutaj, Rival RHG 100, jest na przykład wiązany. Wiązanie to fajna opcja, jak w przypadku rękawicy, jest trochę ciężej to zrobić samemu, a jeśli ktoś Wam pomoże, to możecie ten kask idealnie dopasować do kształtu swojej głowy. Dodatkowo kaski, które mają zapięcie pod brodą, właśnie ten pasek zazwyczaj też jest regulowany, więc możecie to dopasować do kształtu swojej czaszki. Standardowym zapięciem w kaskach jest oczywiście taki oto rzep, a niektóre z kasków, jak na przykład ten kask Twinsa, ma jeszcze dodatkową regulację rozmiaru, taką wiązaną na górze głowy, która pozwala lepiej dopasować kask do głowy. Jeśli podobał Ci się ten film, to oczywiście daj lajka, zasubskrybuj nasz kanał, zajrzyj na naszą stronę internetową mmaniak.pl i do zobaczenia w następnym odcinku.